Erik Jirka w GKS-ie Katowice. Dlaczego ten transfer totalnie nie ma sensu? Piast Gliwice w tym sezonie walczy o utrzymanie i na pewno nie będzie miał łatwego zadania. Patrząc na rundę jesienną, jest jednym z głównych kandydatów do spadku. Tym bardziej teraz, ponieważ Gliwice opuścił jeden z najważniejszych zawodników w tym sezonie. Erik Jirka po raz kolejny zmienił klub na Śląsku i chyba kompletuje bingo, bo jeszcze wcześniej grał w Górniku, a teraz przeniósł się do Gieksy, która potrzebowała skrzydłowego. Katowice zapewne opuści w tym okienku Jakub Łukowski, co może być jedną z przyczyn tego transferu. W tym sezonie Jirka zdobył 5 bramek, z czego jedną przeciwko Gieksie. Do tego zanotował jedną asystę, a to wszystko w 20 występach. W kilku meczach zapewnił Piastowi bardzo cenne punkty. 28-letni Słowak może mieć jednak problemy z regularną grą, ponieważ w Katowicach na jego pozycji są też Marcel Wędrychowski i Eman Markowicz, którzy mają czasami przebłyski. GKS wydał na Jirkę aż 400 tysięcy euro, więc to dla Piasta znakomity deal. Tym bardziej, że kontrakt Jirki i tak wygasłby wraz z końcem sezonu. Latem Gieksa mogłaby mieć go za darmo, więc to dosyć zaskakująca oferta, chyba nie do końca rozsądna, biorąc pod uwagę, że GKS nie ma też jakiejś luki na tej pozycji. Moim zdaniem Jirka nie do końca pasuje do ofensywy GKS-u, która opiera się w dużej mierze na wrzutkach, podczas gdy w Piaście trenera Myśliwca prawie nie istniały dośrodkowania. Jirka jest bardzo szybki, to jego główny atut, ale przy tym potrafi wykończyć sytuację. Taki zawodnik bardzo przydałby się Piastowi w walce o pozostanie w lidze, więc mam takie wrażenie, jakby to bardziej było osłabienie rywala w potyczce o utrzymanie niż faktyczne wzmocnienie Gieksy. Co sądzisz o tym transferze? Daj znać w komentarzu.